Jestem w symulatorze dachowania. Za chwilę sprawdzimy, dlaczego warto poprawnie zapinać pasy bezpieczeństwa oraz dlaczego należy wyeliminować wszelkie luźne przedmioty, które mamy w kabinie pasażerskiej. Zobaczmy, co się wydarzy.
Luźne przedmioty. Witajcie w Akademii Kierowców Masterlease. Dzisiaj zaprosimy Was do symulatora dachowania. Przekonacie się, dlaczego warto poprawnie zapinać pasy bezpieczeństwa oraz dlaczego należy usunąć z przestrzeni pasażerskiej luźne przedmioty.
Jestem w symulatorze dachowania. Za chwilę sprawdzimy, dlaczego warto poprawnie zapinać pasy bezpieczeństwa oraz dlaczego należy wyeliminować wszelkie luźne przedmioty, które mamy w kabinie pasażerskiej. Zobaczmy, co się wydarzy. Zaczynam dachować. Zwróćcie uwagę, jak poprawnie zapięte pasy pozwolą utrzymać mi się w fotelu nawet w trakcie dachowania i być może właśnie uratować mi życie. Niestety nie zadbałem o to, żeby zabezpieczyć luźne przedmioty w przestrzeni pasażerskiej i w tym momencie wszystkie te rzeczy latają po moim samochodzie. Patrząc na te piłeczki, można sobie tylko wyobrazić, jak śmiercionośnym zagrożeniem może być chociażby telefon przy większej prędkości i przy wypadku. A tutaj właśnie seria przedmiotów, które znów wracają mi na głowę. Zwróćcie też uwagę, że dzięki pasom bezpieczeństwa jestem daleko od dachu i jest szansa, że nie uderzę głową o dach, a tego może nie znieść nasz kręgosłup szyjny.
Ogranicz ilość luźnych przedmiotów w samochodzie. Dbaj o to, by wszyscy pasażerowie zapięli pasy bezpieczeństwa. Sprawdź, czy Twoja gaśnica jest odpowiednio przymocowana.